Słuchaj, jeśli masz jedyną okazję i szansę w życiu, by ziścić każde swe marzenia w jednym momencie, chwycisz ją, czy pozwolisz jej się wymknąć? Bo ja myślę, że nie pozwolę jej się wymknąć i ziścimy moje tutaj marzenie rozjebania tego gnojka zasrańca. E, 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 nie podłączyło się. Halo, proszę tutaj się podłączyć. By ziścić gnojka zasrańca w tej twierdzy tutaj, która kiedyś była imperialna i tak dalej, a już niestety nie jest. Dwie, dwóch kozaków, ale kurna jeden na pełnym złocie. Ale nie chcę mi się <laughs> tego toczyć. Chociaż rozjebałbym to. Lecimy. Lecimy, mordo ty moja. Co oni mają w ogóle? E, mają wybrańców, wojowników chaosu z halabardami. No oni mogą być ciężcy przez dużą siłę broni i pancerz. O kurwa, ale oni siłę, siłę broni mają. Jebańca, to czekamy, aż małe gromy przyjadą. E, więc w takim razie jest też bitwę. W ogóle witam serdecznie w kolejnym odcinku z Warhammera Trójki i od razu powiem, że to jest ostatni odcinek z Borysa. Wiem, że już tutaj płaczecie i tak dalej, że musicie pocieszać rodziny w tym momencie, ponieważ jest to dramat, ale no to niestety tak musi być. Co się okazało? Okazało się, że między odcinkami zdobyłem cel długiej kampanii siedemdziesiąt, e, siedemdziesiąt tych kurna osad, zajmij, złup i tak dalej. Nie zauważyłem, tak po prostu myślę, kurde, ile ja mam do końca tej kampanii? Patrzę, siedemdziesiąt na siedemdziesiąt. O kuźwa. No i e, uznałem, że no nie ma sensu cisnąć do końca, męczyć się i tak dalej, nie wiem, bawić się najazdem na Naggaroth i tak dalej. E, dlatego skończymy po prostu w tym odcinku, tak jak wspominałem poprzednim, że jeżeli nie tamten, to w tym odcinku kończymy. Ale to jest teraz mały problem. Jak to nagrywam, mamy trzynastego października. Pewnie wy to widzicie jakieś dwa trzy dni później. Natomiast natomiast jest problem, bo do osiemnastego wychodzi patch. I tak średnio jest zaczynać jakąś długą serię w tym momencie, a natomiast jest e, mało, mam mało pomysłów na jakąś ewentualnie krótką serię. E, dlatego ewentualnie byśmy zrobili, bo kurde, bo też nie chciałbym mieć w co pograć w międzyczasie. Ja przez tą nogę koniec końców muszę jeszcze trochę w domu siedzieć. I myślę, że może byśmy zrobili jakąś krótką serię, którą tak for fun bym sobie zagrał. A następnie byśmy spróbowali zrobić po wyjściu patcha nową serię po prostu. Nieważne, czy to, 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 to będzie zaraz skończymy, czy nie. No i popatrzyłem też opcję, co możemy zagrać w innych grach takiego. A myślałem, że o, może coś tutaj takiego szybkiego, trzy cztery odcinki, będzie fajnie, śmiesznie. Ale nie widzę. Jakoś, kurde, przeglądałem gry na Steamie i nie czułem, że o, siądę, pogram sobie tak, żeby wyszły z trzy cztery odcinki i skończę i będzie zajebiście. No nie, no większość wyglądała tak na zasadzie kurde bele, to troszkę zejdzie, albo o nie, nie mam ochoty.
Szczególnie jak były jakieś kompletnie nowe gry, których nie chciało mi się testować. O skurczybele. Jak to się musiało, jak oni się rozstawili? Wiecie, jaki ja mam plan? Kurwa sprytny. Chodź tu, porzuć maszynę oblężniczą, <laughs> wróć. <laughs> To jest genialny plan. Ustawimy sobie tak. Ustawimy sobie te jednostki z tyłu. Oczywiście, żeby nie dostać od wież. Niestety wieże to nie są... Mm, to nie są te skurczybąki, co mają jakąś amunicję. I problemem byłoby, żeby próbować jakoś manewrować między nimi. Mamy dodatkowo czarodziejkę, jeśli się uzbierają wiatry magii. Oni chyba nie mają czarodzieja. Nie wiem, czy ten, co stał tutaj, to był czarodziej. Ale rozmieścimy wojska, rozpoczniemy bitwę i czekamy na małe gromy. Minutę pięćdziesiąt. O, okej. Bardzo nie mają zasięgu. E, tutaj mogę mniej więcej podejść. No dobra, podejdźcie sobie na spokojnie. Na spokojnie, nic się nie spieszy. Kurwa, powiedziałem na spokojnie, nie wcisnęło się. Ty też na spokojnie. I wy też na spokojnie. Słuchajcie, drodzy widzowie, w ogóle postanowiłem taką jedną rzecz i po poinformuję was, bo why not, że będę za jakiś czas, a dokładnie mam plany na nowy rok, żeby zrobić coś takiego jak nadrabianie starych gier. Znaczy starych gier, gier, które mam na Steamie do ogrania i nie ruszałem. No i jak myślałem, że nadrabiać, no to pewnie już będę w pracy i tak dalej, siłka, więc nie będę miał o tyle czasu, żeby po prostu grać dla siebie i, nie wiem, i nagrywać osobną. E, no dlatego zrobimy sobie... Ej, tutaj można wejść tymi jednostkami? Nie, te mury... Mimo że mamy przejście w murach, one nie pozwalają na przejście jednostek. No i myślałem właśnie, żeby to ponagrywać, slash postreamować. Yy, jako że były streamy, no i czasami są jeszcze, bo na przykład z R P G, z R P G było ostatnią niedzielę, to myślałem, żeby te streamy zrobić na... z takich gier, które nie są super popularne, zrobić na YouTubie, na starym kanale. Czyli ten dwadzieścia koła, co ma e, subskrypcji. O kurde, a nie, dobra. E, no i to jest mój plan na nowy rok. Co planuję, co rozumiem przez starsze gry, których nie ograłem. Mass Effecty, Dragon Age, e, Asasyny, bo część ograłem, część nie. A, Far Cry'e może, różne takie. No ale możliwe, że ruszymy też jakieś gry, które mam rzeczywiście na Steamie i są może jakimiś strategiami, jakby kogoś bolało. O nie, ja, nie, ja ogrywam tylko strategię, inaczej strzelam focha. To jeżeli tak jest, to może właśnie będą e, też tego typu gry. Więc tak, e, mamy tutaj zasięg dotąd, więc wy się ustawcie tu.
E, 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 ja słyszałem strzał, kurwa. Czy ktoś jest pod ostrzałem? Bo jakiś gówno zasięg się ktoś znalazł? Nie. Ej, nie, nie jajcujcie, nie jajcujcie sobie ze mnie. Oni nie mieli arty jako tak. Mieli chyba. Nie wiem, czy oni katapult nie mieli. Dobrze, że oni się jak gówno ustawiają w, tej, w tym mieście. Więc to będzie łatwiejsze dzięki temu. Jakieś barykady, platformy. Właśnie, bo wieżyczki też one... Kurde, bo teraz w takim oblężeniu nie zysk- my, my nie tylko zyskujemy, ale oni też zyskują na tej budowie wieżyczek. Cholercia. E, dobra, ustawcie się proszę małe gromy tutaj i spróbujemy już zrobić zasięg. Wy akurat zapierdalajcie jak najszybciej, bo why not? Wy jesteście chyba ciągnięte przez niedźwiedzie, więc możecie jakąś zawrotną prędkość trzydziestu pięciu na godzinę osiągnąć. Nie no, to nie jest ta taka prędkość, bo tak to jakby <laughs> kurwa jednostki piechoty mogły osiągać prędkość trzydziestu pięciu na tysię-, e, e, godzin na, e, na tam trzydziestu nawet, e, kilometrów na godzinę, to by było przejebane po prostu. Jakby to kurwa Usain Bolt się srał, jakby zobaczył te tutaj jednostki. To prawda, Bolt pewnie je-, biegał szybciej niż trzydzieści na godzinę, bo piłkarze podczas sprintu są w stanie osiągnąć trzydzieści trzy, trzydzieści cztery na godzinę. Ale o, dobra, maratończycy powiedzmy może, czy coś ten deseń. No bo to jednak byłaby konkurencja, jakby każdy w pełnej zbroi mógł kurwa tak zapierdalać. Mamy aż dwóch dowódców, jedno, jedną czarodziejkę i trzech kapłanów. Co oni mają? Ryk Ursuna i byte, bitewny hymn Tora ten ma. Ten ma kołysankę Salianka. Kołysanka Saliak. Kurde, to, to jest płeć męska czy żeńska? Saliak. Bo tam jest, jak jest ten zew, to jest zew Saliaka. A żeńską tak się nie odmienia. I ten ma tylko Ryk Ursuna. No i zajebiście, nasze małe gromy posiadają zasięg większy niż te ich wieże. I w takim razie ostrzelajcie mi tą wieżę fortową. Małe gromy robią, ole zajebisty damage one robią. I już po jednej. Jest po drugiej. Pytanie, czy ta jest obsadzona? Nie, ale mogę ją obsadzić. Więc teraz możecie się zbliżyć. Ostrzelam tymi gromami tą wieżę właśnie, a później te fortyfikacje, żeby zrobić dziurę. Czy oni mają tu strzelców? Wybrańcy... Nurgle, Nurgle nie wydaje mi się, jakby miał strzelców. Więc w takim razie mogę już podejść jednostkami. To będzie dosyć bezpieczne. Ale na spokojnie, byście się nie zmęczyli, moi koledzy tutaj drodzy. Tymi też mogę sobie podjechać, a wy sobie akurat możecie na speeda, bo wy nie będziecie walczyć jeszcze wręcz. No i wyłom w murach mamy, proszę państwa. Postaram się robić kolejny, żeby łatwiej było od razu wbiec przez te mury. Żadne wieże nas nie powstrzymają, jestem niepowstrzymany, jestem niepokonany. U U. Poza tym możemy tutaj tymi saniami wtedy sobie wjechać po prostu.
One do mnie wtedy zajebiste pole do strzału. O, jak im się jednostki zawaliły. Jak pięknie na głupi ryj upadli. Zróbmy tutaj szeroki wyłom w takim razie. One są na tyle celne i dobre, te małe gromy. Znaczy, bo one tak, bo to jest jedyna artyleria, którą ma Kislev. Ale ona jest tak zajebista, że ja pierdzielę. Czy ktoś tu jeszcze idzie? Bo gdzieś zostawiłem taran. A, z taranu gówno zostało, bo zostawiłem go przecież pod ostrzałem artylerii. To, to kurwa strzelali w takim razie. Oni se po prostu tak nie mogą wyważyć bramy, bramy, ale wiecie kto może? Kapłani mogą ponakurwiać. I generałowie też mogą se ponakurwiać, też mogą se ponakurwiać. A czarodziejko ponakurwiam akurat spele. O chuj! Tutaj mają zasięg z tej wieży. Małe gromy, proszę to zmienić, kurwa. No i zmienili to, zajebiście, zmienili to kurwa w proch. I to mi się podoba, to szanuję. To jest zdrowe podejście do życia. Okej, brama została przełamana. Zajebiście. Ale to tak, ustawimy się, żeby ich idealnie być w stanie ostrzelać. Zrobimy, jak już tutaj jesteśmy, zrobimy jak najmniejsze straty. Dobra, trochę się dzieje. Dlatego się powoli gubię, co się dzieje. <clears throat> Ale jakoś sobie dajemy radę. Przejęliśmy sobie... O kurwa, ty gdzie jesteś, czarodziejko moja, ty kochana? Przejęliśmy sobie punkcik boży. Ten w środku miasta. A teraz, kurde bez, zgubiłem. To miał iść oddział chłopaków bożych takich, o. Które mieli napierdzielać. Wy też proszę napierdzielajcie. Najlepiej wręcz w sumie. Tutaj też jest gęsta bitwa w tym momencie. Moja carska gwardia ładnie ich będzie e, przytrzymuje sobie. Nie ma co się zbytnio obawiać, szczerze mówiąc. Tutaj orkowe chłopaki możemy sobie zetrzeć wi- wiatrem, ale myślę, że jakoś łatwiej, ładniej możemy to ustawić. Kurwa, nasi kapłani się jakoś wjebali tam i są utknięci, ja pierdolę. Zamiast wejść główną bramą, to oni pewnie poszli se naokoło, kurwa, się napierdalać i tak to się skończyło, że są zjebanymi debilami. No i musimy kawalerią lecieć im na odwet. No i zwycięstwo. Wszystkie budynki, które sobie w głębi pobudowali, żeby nas zatrzymać, się rozleciały, ponieważ nakurwiliśmy im armię przy samych murach. No niestety ten pan uznał, że jest debilem i poszedł se naokoło. A szkoda, bo on miał trochę poziomu, chyba nie miał dwudziestego, ale miał koło, tą kołysankę Saliaka, Saliak i to dawało regenerację życia jednostkom w okolicy.
No i to jest zarówno pożyteczne przy bohaterach, jak i przy jednostkach, ponieważ te jednostki tracą hapsy stosunkowo równomiernie, to znaczy no ci z pierwszego szeregu tracą szybciej niż ci z dalszego. No i dzięki temu, ale oni mają powiedzmy tam te dwieście H P powiedzmy na je, je, jedną postać, co sprawiało, że on mógł, te jednostki mogły po prostu dłużej się trzymać. Zgrabimy sobie to tym razem, ponieważ no tak myślałem, że będziemy mieli tylko jedną rzecz do odbudowy, a reszta tak czy tak będzie zjebana. I tak, e, zbudujemy sobie tą siedzibę nocnych patroli, bo czemu by nie. E, to... To może być dobre, szczególnie dla futer. To i zbudujmy kościół w takim razie. A świat, otóż proszę was bardzo, wygląda tak. Co się dzieje? No ten tutaj gromadny wędrowiec Wulfric postanowił przyjść i mnie powkurwiać. Dlatego my mu wychodzimy tutaj na przeciw oddziałami i wyjdziemy mu tak ładnie na poważnie, bo wyjdziemy tutaj osiemnaście oddziałów, chociaż kurna nie, bo on, się, on wtedy się speszy i spierdoli, to jedną armią podejdziemy.
My decision is
Tak czy tak speszył się i spierdolił, więc no chuj z tym. No i pójdziemy odbić te budynki i mam nadzieję, że pójdziemy z północy na Gromadnych, zahaczymy od tego pana i jeszcze tym e, sługom na Gilfaru, którzy ze mną nie walczą, e, też napieprzymy. Dodatkowo tutaj Konstatlin sobie wziął i oblega tą prowincję i sobie ją weźmie i zajmie tą prowincję. I on nam ciśnie tych lamerów od południa i to mi, to mi się bardzo podoba. Natomiast tutaj odbijamy sobie Imperium. Dużo prowincji, jak na przykład ta tutaj, było, czyli Nordland oraz w sumie Ostland w większości, były złupione po prostu, więc wchodzę, cyk, kolonizuj dalej. I dzięki tej frakcyjnej umiejętności Borysa mamy kolonizację za friko. Więc to jest dobre, no tracimy tylko ludzi, którzy, ale dzięki tym, że mamy tym, tych kapłanów, nam się bardzo szybko uzupełniają. A bez nich to, to byłoby, byłoby o wiele, wiele trudniej. Tutaj postanowiłem natomiast na tym wschodzie coś działać. E, I jak tutaj stałem w tej skale wyzwania, e, odbudowałem ją. Mamy tutaj garnizon, dzięki czemu liczę, że jakby podeszli, to mamy ładnie, lepszą obronę i byłoby łatwiej się obronić. To prowincję im złupiłem, nie zniszczyłem, złupiłem, bo pieniędzy potrzebowałem, mam dosyć małe przychody, bo dużo wojsk dorekrutowałem. No i tą prowincję skolonizowałem. No chyba zostanę tutaj, albo nie, ruszę na garnizonie na przykład, bo zawsze, zawsze troszkę bliżej. I ruszę sobie na to, na ten teren. Niestety Grimgora nie jestem w stanie spisować.
Child of
It is chilly.
O, Karakadry nie jestem w stanie spisować.
Greetings. Let it speak quickly, for I wish to agreed.
Świetnie, pakt o nieagresji niech będzie. W takim razie handel nie chcą.
Canes.
Ale mi się to podoba, że no żadnego ruchu wojska tutaj w tym nie, nie było przez tą granicę w ogóle przez ten czas. I no nie, nie będzie raczej. Pójdziemy sobie oddziałami tutaj, e, zniszczyć sobie po prostu to wszystko na północ od, od Kataju. E, do, co się stało w ogóle, bo mamy też ten e, ostateczny kryzys. Ostateczny kryzys jest u wampirów. I oni się troszkę odpalili. E, Musilion troszkę się odpaliło, chociaż nie wiem, czy nie zostali rozjebani. Gdzieś tutaj sobie łażą na razie, Musilion widzę. Nagle dostali armię. E, dos-, no, po prostu nie umarli się, nie umarli na zasadzie wampirów, się e, wzmocnili. Tutaj mamy też e, Manfreda i on też jest na południu wzmocniony. A tutaj jeszcze nam, e, to był e, Torek Szara, Srebrna Brew? Nie wiem nawet jak, jak się dokładnie nazywał, ale Torek tu jest ogólnie. Ale najważniejsze, co się dzieje tutaj, Borys. Borys się wjebał i Borys wyjaśnił dużo skurczybąków. I co Borys będzie dalej robić? Wyjaśniać kolejnych skurczybąków. E, tutaj pójdziemy sobie na Krwawą Górę. Zaatakujemy ich, pójdziemy sobie na tego Inferniusa. Może na północy coś zjemy. Tutaj by się dwie armie w sumie już przydały, bo tutaj rzeczywiście dosyć szeroko. No ale nie stać mnie zbytnio. Tutaj jest ta druga armia, która będzie płynąć, ale im se troszkę zejdzie. Niestety. Jeszcze będą mieli wyczerpanie po drodze. Ale spróbujemy zdziałać co możemy. Też taka ciekawa sprawa. Tak mi się wszystko ładnie złożyło, że wieżę u-, w wieżę, wieżę, tak, wie, wieżę udręce miałem kurna gospodarstwa rolne. Tutaj czekajcie, tutaj gospod-, e, gospodarstwa rolne, co nam zmniejsza koszt werbunku minus trzydzieści. Dodatkowo dałem możliwości, lokalne mo-, e, możliwości werbunkowe i koszt werbunku na odsieczy tutaj na prowincji. Tam jeszcze dało do minus czterdzieści. Chyba nasz generał, nie wiem czy on trafił mu się czy jak, ale też trafiło mu się zmniejszenie kosztów rekrutacji. To było chyba minus pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt kosztów rekrutacji w tej prowincji miałem. I po prostu za cesarską gwardię za trzysta kurna złota robiłem. To było, to, to było ładne akurat, to mi się podobało. A mogłem wziąć pieniądze od Karla Franza za walkę z Be'lakorem. W ogóle kurna Be'lakor, em, ta jego grafika ma tak dojebano tutaj na wyglądzie, że dramat. E, no i... Nie, no nie wziąłem pieniędzy, będziemy się bić niestety za darmo. Ja zawsze w pierdol spuszczam za darmo. Ludzie mówią, że e, już nawet to nie jest za darmo. U mnie jest. W Kislewie mamy tradycję, kuźwa. W Kislewie chcesz pierdol? Dostaniesz nawet kuźwa dwa. Jak ten Grimgor z tymi, tymi zjebami mnie goni tutaj. Przestań mnie prześladować, skurczysynie jeden. Fuck, to żem kuźwa pomyślał. Chuj, kasujemy to. E, zrobiłem w tej pro-, tą prowincję pod rekrutację również.
Nie zrobiłem budynku, który zmniejsza koszt rekrutacji. No tak, chuj mi w dupę. O kurde, bele, tu Grimgor jest osobiście. No będzie chciał podejść sobie na północ, to będzie musieli mu narąbać. No i ziomo od Belakora wypłynął, żeby dostać wpierdol. O, Kostatlyn mu troszkę poginie jednostek, ale nie ma co ukrywać, on ma gówno jednostki. Dlatego myślę, że to będzie najwyższy czas, żeby mu dorobić jakieś porządne oddziały. Pytanie tylko gdzie? Bo jakoś na zachód jeszcze sobie nie zrobiłem prowincji do rekrutacji. Najbliższa jest tutaj. To oznacza niestety odpuszczenie tych prowincji. No zobaczymy, zobaczymy. I wiem, co jeszcze ja zrobiłem sobie, że ten, że miałem zmniejszony koszt rekrutacji, znany przy, przywódca. Bo nie dość, że mój przywódca dostał cechę do rekrutacji, to jeszcze znany przywódca był rozbudowany. To możliwe, że wtedy było jakieś osiemdziesiąt procent zmniejszony koszt rekrutacji. I to było, ja pierdzielę. Jakbym chciał rolować ser, to pewnie bym musiał... Ach, ci spierdolili. A, to pewnie bym musiał się zająć... Yy, yy, po prostu lorda tam, zostawić do rekrutacji czystej i podchodzić innymi lordami, żeby odbierali od niego wojsko. Więc tak, tu ziomka pogonimy i on ewentualnie ten monolit cienia skolonizuje. Natomiast ten mój ziomek pójdzie się napierdzielać dalej o tereny wroga. Tutaj mamy...
The goddess forbids it.
Hmm, kuźwa. Jakie tu najeżdżają trzy różne frakcje skurczybąki, którymi muszę manewrować jed-, jednym biednym Borysem. No zaraz Borys dostanie wsparcie, bo tu płynie potężny dowódca właśnie od rekrutacji. Chociaż kurwa, czekajcie, nie, wiecie co, zaryzykuję i tym Borysem rzeczywiście pójdę najebać wrogom e, kolejną prowincję. Natomiast ona nie chce nawet to zniszczyć, a i tutaj jeden pierwszy poziom budynku tam dosłownie jest, więc to mi to nie przeszkadza, jakby tutaj coś zrobiła. No i Wulfric osobiście przyszedł dostać pierdol po prostu. To nie rozumiem jego decyzji, ale się z nią zgadzam, jest dobra. No i Borys chyba z marszu bierze sobie tą prowincję na luzaku. Dużo oddziałów porobili. Ale co to były kurwa za oddziały? Sam Borys by tu ze swoimi stalowymi jajami kurna wjechał i wyjaśnił ich na luzaku. A co dopiero będąc stalowymi jajami innych tych swoich towarzyszy. Kurna, ile jest tutaj do przeklikiwania, gówien. I tym panem idziemy dalej. Tym panem monolit ciała skolonizujemy sobie na spokojnie. Skoro nie ma już tamtego lamera. Oj, musimy go niestety odbudować. No dobra, odpuścimy sobie teoretycznie ten ołtarz zimy, nie, znaczy karmazynowych żniw i tak dalej. Inne rzeczy tutaj. Nie zdążę pewnie garnizonu zbudować niestety. No to jest to coś, do, co muszę poświęcić. O chuj, tutaj se Azak przyszedł. Jenkins. Leroy Jenkins. A zajmiemy sobie Midenstack.
Cyk.
Courage flows in our veins.
Tęsknię trochę za Imperium z jedynki, które nie miało tylu problemów od chuja. <laughs> No teraz jest tak, Kazrak. Jedynce największy paradoks, który dla mnie był, <laughs> hehe, paradoks. E, największy paradoks to było, że zamiast Kazraka e, w Imperium był jakiś inny e, ten, i, inny zwierzoludź, a Kazrak zaczynał w Estalii.
This is
A teraz zamienili ich miejscami, ale ja jakby nie rozumiem wstępnej decyzji, to jeżeli to był błąd w kodzie, to jest pewnie kurwa do naprawienia w patchu na luzie, <laughs> żeby zamienić ich z powrotem miejscami, a niekoniecznie robienia nowej gry. Matko boska, Grimgor jednak idzie mi najebać.
Baron of the Mother.
No to musimy zmienić nasze plany i pójść, i on musi zostać najebany.
This land
I tak do, dokładnie musi być, nie czuję, jak drymuję. No i jak przewidziałem, tak, ta szmaciura przeszła i zajęła zatęchłe katakumby. Na szczęście to rzeczywiście były zatęchłe katakumby, <laughs> dlatego wiele z tego nie zyskała. My natomiast urs e, naszym Ursusem zyskaliśmy znacznie więcej, zajmując to na północ gówno. O, ho, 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 ho. O, ho, ho, ho. Co to jest? To jest rydwan dzikich orków. Kurna! Tracę dużo. I to oznacza, że muszę się znowu wrócić rekrutować niestety. Ale lipa! Lecimy ręcznie. Tak czy tak, już mamy praktycznie skończoną kampanię, więc zrobić sobie bitwę dwie z Grimgorem, nawet jakbym miał dostać w dupę z, z gorszym wynikiem niż normalnie, to według mnie to nie jest dramat. Mamy... Zobaczymy, jak wygląda ta mapa w rzeczywistości. To jest jakieś kamienie, czy po prostu jakiś nierówny grunt, po którym nie mogę iść. I wsparcie dotrze. Może ewentualnie tutaj się na przykład defensywnie ustawię. To jest też opcja. O kurde, ludzie to z reguły jest armia defensywna. Na przykład Grimgor jest bardziej pod ofensywę. Nie wyobrażam sobie Grimgora, żeby stał i czekał po prostu cierpliwie na ruch. I to wygląda tak. Tutaj jest miejsce do defensywy i jest miejsce na ostrzał, bo to jest po prostu krater. Te, o nie, tutaj tak słaba defensywa wygląda. Chyba że tutaj bym się ustawił. To może być ciaśniej, tu... Kurwa, bo stąd mógłbym dobrze strzelać. E, łukami. Ale tutaj są odsłonięci. O fuck, jaka słaba magia. Rezerwa mocy tylko dwadzieścia. To jest chyba początkująca czarodziejka w ogóle, dlatego taka słaba magia. A chuj, ustawimy się tutaj po prostu. I zrobię za piechotę. I się ustawię do defensywy. I zrobię za strzelców. Tylko... A niech będzie, możliwe, że pójdą szybciej tak. I nimi będę mógł, nimi będę mógł się pod kątem ustawić, żeby strzelać do frajerów. I tak, rozstawimy ich sobie.
Coś ten deseń. I czarodziejka też chodź tutaj, zbierz co możesz z tej magii, kuźwa, żeby rzucić kilka razy ten kąsający wiatr. A wy... O, jest sanie bojowe, porobicie co kurna możecie na razie. No, szybcy nie jesteście, niestety mogą was dogonić. Ale spróbujemy. No niestety oni byli w, w marszu, więc są zmęczeni. Chciałem na pewno się upewnić, na pewno upewnić, że oni dotrą do prowincji przed Grimgorem, więc przed prowincją byli rzeczywiście. Oni są bardzo zmęczeni, natomiast te sanie bojowe. God damn it. O fuck! A, to nie jest ten. To jest czar. A nie Grimgor ma szamana jebany. To nie jest kula ognia czy coś. Znaczy kula ognia na zasadzie, że z katapulty. Okej, mamy w zasięgu debeściaków orków. No, debeściaki to akurat lipa, że oni są w zasięgu. Kolejna kula ognia. Tym razem coś trafił niestety. A i gonią nas. A i się zbagowali o siebie. Kurwa, jebane hitboxy. No zapierdalać. Jechać, jechać cały czas. Jak zostaną z tyłu, no to lipa już. O, nagle ten niepowstrzymany, niepokonany dostał, ale no jest chyba wyrżnięty w pień. No kurwa, ty czemu nie zapierdalasz? Kurwa, męczy się, męczy, duże zmęczenie. Atakuje od tyłu wróg. Chodź tu, kurwa, coś ty nagle przestałeś jechać. Ty weź tu ostrzeliwuj, ale też jedź, jedź, chociaż jeden sanie byłoby fajnie, gdyby przetrwały. Łucznicy, jazda, jazda, próć skurwysynów. Dobra, kosztem tych dwóch jednostek udało mi się zabrać ich te pierdolone oddziały troszkę dalej. I moje, moje jednostki dystansowe są w stanie montować ich dosyć, dosyć w tym momencie. No wyrżnijcie te trolle, dobra, dobra, już one nie wrócą. Tymi saniami ustawię się tak, żeby oni weszli na pole ostrzału tych panów. No i dawaj kapan, rzucamy się, rzucamy kapanów do akcji tutaj już. Ten jeszcze może odczekać, ten niekoniecznie. Rzucaj co możesz, co ma mój przywódca? On ma troszkę rzeczy. A tutaj dzieje się głównie akcja. Wy też se przyszarżujcie na nich. Rzucamy wszystko i się też pierdalamy w nich. I czarodziejka, ty masz dobre miejsce ta, żeby wiatr jebnąć. Zajebiste wręcz. Ciężko o lepsze. No gorzej z magią teraz. Dobra, rzucimy ostatni spell. To chyba na sojuszników też działa, nie na jedną jednostkę, mam nadzieję. Bo tak troszkę lipnie rzuciłem akurat na tego skurczybąka.
Ostrzeliwują ją niestety, ale ona może mały tutaj backdoorek zrobić. Okej, czarodziejka, nie chcę, żebyś zdechła, weź se idź po prostu daleko w pizdu. Ty już panikujesz, ona chyba zdechnie jednak. Jak kurwa w dupę. Ajajajajaj. Nieładnie, tu Grimgor se szaleje. Chodź na solówę z Grimgorem. Niestety nasi łucznicy też zostają wybici. A ta walka z Grimgorem jest niestety porażką. Będzie niestety. Automat jednak lepiej przewidział moje możliwości niż ja swoje rzeczywiście. No dobra, stać, chyba przyspieszymy teraz sobie. I zobaczymy. No dla mnie to nie ma szans niestety, żeby ugrać. Oni mają bardzo dużo łuczników, którym się amunicja jeszcze nie kończy. Bo im się troszkę niestety pokończyła. Oj, tu jeszcze masz tą ko kołysankę Saliak. Więc tutaj troszkę wspomożesz naszych. No i tak, słuchajcie. Poda, podam tą bitwę po prostu. Widzimy się już. Koniec, skończymy serię tym niestety smutnym akcentem. Ale nie ma co przedłużać, nie ma co męczyć. Udało nam się, no z Grimgorem kilka razy go pokonaliśmy, koniec końców. E, jedna porażka to jest po prostu błąd w systemie, tak to nazwijmy. E, dodatkowo mamy przed sobą jeszcze kilka dni do patcha. Więc możliwe, że sobie siądę i nagram coś, co chcę. Coś, co chcę, mam na myśli może, kurde, Karl Franz albo jakiś inny yy, ten, ten długobrody w Naggaroth, Krasnolud. Albo z drugiej strony nagram e, sobie coś, coś, co nie ogrywałem jeszcze i po prostu sprawdzić, na przykład Wojowników Chaosu. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa!